Witam wszystkich. E, Moim dyżurnym tematem jest abstynencja. No i tu się pojawia pytanie, czy ten, czy ten temat, czy ten, czy ta, czy to zagadnienie jest w ogóle komukolwiek potrzebne. Widzimy, wychodząc na ulicę, widzimy ludzi, którzy jadą do pracy, wracają z pracy, wyjeżdżają na wypoczynek, wracają z wypoczynku. Eee, Świat się kręci. Jak się do tego ma ta abstynencja? Na pewno nie jest tak źle. Na pewno nie jest źle, ale z drugiej strony bardzo trudno jest powiedzieć, co się dzieje w, w różnego rodzaju firmach, w korporacjach, zakładach pracy. Pracujemy bardzo ciężko. Wszyscy pracujemy bardzo ciężko i po długim tygodniu pracy, mówię o tych, którzy pracują, i po długim tygodniu pracy potrzebujemy wypoczynku. Najczęściej ten wypoczynek jest skojarzony no, z alkoholem. No pewnie teraz z innymi środkami zmieniającymi świadomość, ale chyba jednak najczęściej z alkoholem. Wszyscy czekają na ten weekend, na którym możemy się wyszumieć, wyszaleć, zresetować. No i co w związku z tym? Tak intensywne życie, tak e, intensywne tempo powoduje to, że tracimy innego rodzaju perspektywy, możliwości. Nie ma czasu na wyciszenie, nie ma czasu na relaks, tylko gonitwa. Wiem, co mówię, mam, a w sumie miałem podobnie. E, oczywiście taki styl życia powoduje, że, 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 że ten alkohol coraz częściej jest takim, to taką protezą psychiczną, takim, takim rodzajem e, odskoczni. Czy jest w tym coś złego? No nie powinno być w tym nic złego. No ale jeszcze rok czy dwa lata temu powiedziałbym, że no zupełnie nic złego nie ma, ponieważ e, w mojej świadomości było coś takiego, że alkohol pity, alkohol pity <laughs> z umiarem Nie szkodzi. No tu jest w tej chwili troszeczkę inna sytuacja, ponieważ pojawił się pan, zdaje się, Robert Rutkowski, który twierdzi i chyba ma ku temu podstawy, żeby, mm, że alkohol jest trucizną. Oczywiście zawsze wiedzieliśmy, że jest trucizną. Tak jak wiedzieliśmy o tym, że papierosy są trucizną, kawa jest trucizną. Wszystko, wszystko jest jak gdyby związane ze skalą, czy, czy, czy jak gdyby z mocą tej trucizny, tak? No przecież na paczkach papierosów pa- nieraz widzimy napis y, palenie zabija, czy coś takiego. A może tu już tak, tak nie ma. A i co, czy to nam przeszkadzało sięgać po to truciznę? No nie. E, więc alkohol jest trucizną i dla wielu, nie dla wszystkich, dla wielu będzie to już dostatecznym powodem, żeby nie sięgać po alkohol nawet w najmniejszych ilościach, ponieważ dbają o własne zdrowie, jest kult zdrowia, tak mam takie wrażenie, wszyscy biegają, jeżdżą rowerem albo innymi pojazdami. Innymi pojazdami, zostawmy to. Chodzi, nie, nie mam na myśli samochodów. Więc ludzie się ruszają, dbają o zdrowie i, i gdzieś tam do tej głowy, do ich głowy nie dochodzi ta wiadomość, że alkohol to trucizna. I ta grupa umawia się ze skutkami swojego nadużywania alkoholu na później. Na później, na dużo później. Hmm, za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat szlag ich trafi. Tak zresztą jak nas, jak nas wszystkich. I ci ludzie, jeśli, jeśli te osoby zaprzestaną picia, no to chwała im. Jeśli nie, no to, to skrócą swoje życie o, o kilka lat. Natomiast jest zupełnie inna, inna grupa. Osoby, które, dla których alkohol jest protezą psychiczną, która, protezą, która umożliwia nawiązywanie kontaktów, wyluzowanie się, e, relaksację wręcz, można powiedzieć, uspokajają się. No, oso różne osoby sięgają po alkohol z różnych powodów. Niestety alkohol spożywany coraz częściej powoduje, że e, e, dawki, które pomagały czy relaksowały e, kiedyś, już dzisiaj nie wystarczają. Cały czas to, to Te ilości trzeba zwiększać. Pewnie dotyczy to też innych narkotyków, bo alkohol jest narkotykiem. Więc te dawki trzeba zwiększać. I to jest chyba taka równia pochyła. Im bardziej stromo, tym, tym więcej trzeba przebierać nóżkami, żeby, żeby, żeby wyrównać ten poziom samopoczucia. Mówię o samopoczuciu, bo alkohol poprawia nastrój, przynajmniej w tych pierwszych chwilach. Więc po pewnym czasie te dawki są już niewystarczające i zaczynają się problemy, o których mówią wszyscy. Ja nie będę tutaj powtarzał, ponieważ no, nie wiem, dlaczego ktokolwiek miałby mnie oglądać i słuchać tego, co może, czego może wysłuchać od osób, od osób bardziej wykształconych, bardziej doświadczonych, bardziej inteligentnych, różnego rodzaju mędrców. Przepraszam, ja się nie śmieję z mędrców, chociaż czasami trzeba. Wracając do tematu. No temat jest oklepany. Nikt nie chce go słuchać. Jest nudny, jest śmieszny. W każdym dowcipie kabaretowym jest mrugnięcie okiem do Polaka. <laughs> Bo Polak ma być alkoholikiem, pamiętajcie. On ma się śmiać jak, jak, jak jakiś ruski na temat. Jak wystarczy wspominka coś o kacu, o piciu i jest ha, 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 ha. I jest bardzo śmiesznie. I to wszystko, wszyscy są bardzo równi. Takie równe chłopaki, nie? W polskiej ziemi, drodzy panowie. I panie w tej chwili też równo idą razem z panami. Więc to nie chodzi o jakąś tendencję do o, picia. Chodzi o to, co dzieje się z poszczególnymi ludźmi na pewnych etapach ich życia. To tracą kontrolę. Tracą kontrolę nad swoim życiem, nad pracą, nad rodziną, nad życiem społecznym, kontakt, kontakt, yy, na kontaktach społecznych, yy, nad swoją wizją świata. Plany życiowe, nauka, kariera, zdrowie, to wszystko idzie na dno. I, i przepraszam, czy ja, czy ja się nagrywam? E, tak. To wszystko idzie na dno i wtedy po raz pierwszy zadajemy sobie pytanie, co z tym zrobić?
No i pada odpowiedź. Przestać pić. Mm, przestać pić, tak? No, no czyli mówiąc inaczej, rozpoczynamy abstynencję. Problem polega na tym, że ktoś, za kogo alkohol załatwiał wszystkie sprawy, albo w, w, w większość tych spraw, bez alkoholu czuje się jak, jak, jak osoba, związa- której związano ręce i nogi. Nie umie się poruszać nie, nie, i zakneblowano. Nie umie się poruszać, nie umie mówić, nie, mu, nie umie wyrażać siebie, nie umie nawet myśleć. Alkohol powoduje coś takiego, że nawet y, nauka, w sensie ogólnym, nauka, która została, która została dokonana pod wpływem alkoholu, tak naprawdę w pełni może być wykorzystana pod wpływem alkoholu. Czyli jeśli jest jakiś... Dlatego właśnie mamy tylu, mieliśmy tylu takich panów Zbyszków, elektryków, mechaników, którzy pod wpływem alkoholu wszystko chętnie robili, natomiast bez alkoholu to e, nie podchodził do niego. No ale chyba, chyba się trochę zagalopowałem, poszedłem nie w tym kierunku. Mówiąc krótko, ktoś, kto pił i chce przestać pić, to jest dosyć, dla niego to jest dosyć trudne zadanie. Ja nie mówię o leczeniu. Ja nie mówię, czy ktoś jest uzależniony od alkoholu, czy może tylko pije szkodliwie. No są już w tej chwili diagnozy bardziej, że tak powiem, złożone. Także, że to może być bardzo różnie. No i tak wszyscy powiedzą, że lubią pić, tak? Piję, bo lubię. Dlaczego pijesz? Bo lubię. No więc nawet osoba, która pije, bo lubi i stara się odstawić alkohol, ma z tym olbrzymie problemy. Dlaczego? Bo nie umie funkcjonować. Nie umie funkcjonować. Środowisko, w którym się obracał, w którym taka osoba się obracała, to jest środowisko ludzi, nie mówię nadmiernie pijących, ale pijących. Wyjazdy rodzinne, kontakty społeczne, to wszystko było związane z alkoholem. Jeśli ktoś pracował w korporacji albo w jakiejś firmie żyłującej, takiej, takiej, która wyniszcza człowieka, to nie wyobraża sobie pójścia na imprezę bez, bez, bez alkoholu. Dlatego, dlatego to nie jest prosta sprawa. I nie namawiam was, żebyście zaczęli od e, terapeuty uzależnień. To byłoby oczywiście najlepsze. Albo od poradni, albo od jakiegoś ośrodka. Ale namawiam was, żebyście spróbowali trzymać przez jakiś czas e, abstynencję.
Ponieważ nie jest to taka prosta sprawa. Wiele, o, wiele osób uzależnionych od alkoholu twierdzi, że mm, pije kiedy chce, tak jak już wspominałem przed chwilą, a kiedy nie chce, to nie pije. Problem jest taki, że one, one zawsze piją, zawsze chcą pić, tak? Więc <laughs> nie ma jak gdyby y, y, sytuacji, w której nie chcą. No ale wszystko wali się na głowę. Więc namawiam y, was, żebyście spróbowali utrzymać abstynencję przez jakiś okres czasu. Każdy ma tam to swoją metę, swój okres czasu, w którym wydaje mu się, że może to osiągnąć, ustalić i osiągnąć ten, ten czas, utrzymać się bez alkoholu. Ale ja, słuchajcie, pierwsza korekta. Jeśli w ogóle ktoś mnie będzie chciał wysłuchać. Pierwsza poprawka to abstynencja to sytuacja, w której nie pijemy żadnego alkoholu. Nawet piwa bezalkoholowego. Może to się komuś wydaje głupie, ale, ale bardzo proszę o, o taką, taką świadomość tego, że piwo bezalkoholowe również jest alkoholem, chociaż jest bardzo słabym alkoholem. A jeśli nie ma alkoholu w tym piwie, to nie jest piwo. To jest po pierwsze. Po drugie, żadnego szampana, żadnego piwa, tak jak wspomniałem. Niczego. Abstynencja to jest abstynencja. Czyli tej protezy psychicznej, psychicznej nie ma i nie powinno być, bo to jest wtedy okłamywanie siebie. To, ten zakład się po prostu nie liczy. Więc spróbujcie przez okres dwóch, trzech miesięcy, może roku, nie sięgać po alkohol tylko po to, żeby zobaczyć, jak czujecie się w pewnych sytuacjach społecznych. Na spotkaniu towarzyskim, na spotkaniu rodzinnym, podczas relaksu, podczas nawiązywania kontaktów. I jeśli ta abstynencja nawet wam się nie uda, utrzymanie tej abstynencji się nie uda, to i tak już jesteście wygrani, ponieważ zobaczycie, w jakich sytuacjach najtrudniej jest wam mm, utrzymać ją. W których, w których sytuacjach najbardziej czujecie się spięci, niepewni, podenerwowani. W takim sytuacji można się przyjrzeć i spróbować zastanowić się, jak można sobie poradzić w taki, w takich sytuacjach, żeby mniej bolało i dlaczego boli w tej chwili tak mocno. Wydaje mi się, że powinienem skończyć tę rozmowę, raczej monolog.
I zobaczyć, czy ktokolwiek obejrzy ten film i zechce podjąć się tego wyzwania, które nie jest trudne, tak? Powiem wam tylko, że po czym najłatwiej poznać alkoholika, ponieważ ma y, określoną abstynencję, rok, dwa. To jest tak, że osoba, która nie ma problemu z alkoholem, nie musi na sobie wymuszać tej abstynencji. Nie ma powodu. Natomiast osoby, które często mówią, że nie, nie jestem alkoholikiem, nie jestem osobą uzależnioną przez, e, ponieważ nie piję przez rok, to znaczy, że coś się musiało zadziać. Jakieś gwałtowne wydarzenia, jakaś trauma, nie wiem, rozbity samochód, śmierć, wyrzucenie z pracy. Coś się zadziało takiego, a może żona odeszła, a może dzieci się nie chcą odzywać. Musiało zajść coś takiego, co wywarło wpływ na tę osobę. Dlatego spróbujcie, co wam szkodzi. Najwyżej przez trzy miesiące, a może przez pół roku, a może przez rok, nie sięgniecie przez alkohol, nie sięgniecie po alkohol. No i teraz uwaga, no. Uwaga, jest, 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 jest premium, tak? Tak się, się mówi, jest premium. E, alkohol ma zdrożyć teraz dużo. Papierosy mają bardzo zdrożeć, więc ćwiczcie, póki możecie jeszcze i zależy to wyłącznie od waszego, od waszej decyzji. A później to już będziecie musieli to zostawić, odstawić. Chyba że przyjdziecie na, przyjdziecie na, na czarny rynek i no wiadomo, alkohol od kolegi spod lasa, gdzieś tam spod lasu, papierosy od przyjaciół z Ukrainy, albo z, nie wiem, z Chin, nie wiem skąd się teraz sprowadza to. No po co się tak poniżać? Po co się poniżać i pić nie wiadomo co i oraz palić nie wiadomo co. To jest tylko taka moja sugestia. Nie wiem, czy w ogóle w Polsce ktokolwiek chce rozmawiać o abstynencji, o, o jej utrzymaniu. I powiem wam, to jest sztuka jednak. Dla wielu osób to nie jest żadne wyrzeczenie. Ale natomiast dla osób, które się w tym, w które, w, w, dla których jest to ważne, i które no muszą jakby, czy, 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 czy życie spowodowało tak, że muszą odstawić, jest to dużo, duże wyrzeczenie i wręcz nie wyobrażają sobie życia bez, bez alkoholu. Możemy się z nich śmiać, możemy ich słuchać, ich butnych wypowiedzi, natomiast te osoby po prostu nie potrafią odstawić alkoholu. No zresztą, tak jak większość używek. Ja na przykład mam problem z kawą, piję ją od trzydziestu lat i, i nie sądzę, wbrew temu, o czym mówią naukowcy i inne mądre głowy, że ona pomaga. Kawa szkodzi, to znaczy nadmiernie spożywana, bo jeśli to jest jedna kawa, a jeszcze jakaś słaba, to jest, to jest wszystko w porządku. Dobrze, przestaję ględzić, zawieszam ten filmik. No i będę czekał na jakiś komentarz. Może ktoś się odezwie. Dziękuję każdemu, kto zechce wysłuchać tej, tej mojej bajdy. Chociaż ta bajda jest oparta na doświadczeniu zarówno prywatnym, jak i zawodowym. Także jeśli znajdą się chętni, to znajdzie się, to wyprodukuję, w cudzysłowie wyprodukuję drugi filmik, który będzie już bardziej profesjonalny. A ten rzucam tak, jak zanęty na ryby. Tak? Może ktoś, może ktoś będzie chciał tego posłuchać, może ktoś się będzie chciał odezwać. To będzie bardzo fajnie i miło. Do widzenia, żegnam wszystkich przy następnym filmiku.